You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Oskar i witam was już w kolejnym filmie na moim kanale. Jest to ponownie Assetto Corsa. Robi się wiosennie, to i wiosenne przeceny na eneba kropka com. Chcecie zagrać ze mną Forza Horizon na streamie? Oczywiście, że nadal jest to proste, wystarczy wejść w link w opisie, wybrać grę Forza Horizon pięć, dodać do koszyka i wpisać oczywiście kod MARQUIS. Da wam on trzy procent zniżki przy zakupie. Eneba kropka com zawsze jest na czasie, jeżeli chodzi o gry, gry dla boomerów, gry dla graczy, dla każdego coś dobrego. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie swego rodzaju kolejnym testem na moim kanale, ponieważ jak widzicie, troszeczkę w innym miejscu mamy teraz GoPro z kamery. Nie jest już na mojej klatce piersiowej, tylko jest, że tak powiem, z góry. I powiedzcie mi, czy taki widok wam pasuje, bo moim zdaniem bardzo fajnie widać, e, teraz moją kierownicę. Nie jest ona szarpana oraz zmieniłem pozycję mojej kamery w filmie oraz troszeczkę ją, e, zwiększyłem, także tutaj też jest pewna zmiana. Dajcie po prostu znać w komentarzu, czy taka zmiana wam odpowiada. Słuchajcie, już przechodząc do sedna odcinka, dzisiaj jedziemy sobie B M W M pięć F dziesięć, które brzmi po prostu pięknie, dlatego wybrałem je do dzisiejszego odcinka, ponieważ już użyłem go do mojego TikToka, którego zauważyło paru widzów i spytało się mnie, czy nie zrobię odcinka z tym samochodem. Tak więc no proszę bardzo, jestem tu właśnie w tym momencie. Jesteśmy na polskim torze, tor schodzący Biało-, Białystok, e, także dzisiaj będziemy sobie latać na tymże torze. I troszeczkę deszcz pada, także będziemy mieli dość ślisko, co w sumie jest fajne, bo sobie polatam oczywiście bokiem naszą Empioną. Będę musiał uważać troszeczkę, bo ona, jeżeli chodzi o kąt skrętu, no nie jest jakaś tam, wiecie, ekspercka. Ale za to brzmi kozacko. Tam leciutko.
Dobra, cyk. Zobaczymy, czy na ręcznym się da wjechać. Nie da się, dobra, czyli ręcznego dzisiaj używać nie będziemy. Dzisiaj zarzucamy wyłącznie masą, że tak powiem. No i mamy oczywiście skrzynię biegów, manetki za kierownicą, także nie będziemy majtać sobie T H osiem A niestety. A może stety? Kto jak woli. Oj, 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 oj. Za mocno przesterowałem, słuchajcie. No ale ogólnie M pięć jest kozacka, jest to bardzo dobra modyfikacja, bodajże od T G N, o ile mnie pamięć nie myli. E, bo nie wiem, skąd mam tę modyfikację, w sensie, wiecie, dawno coś człowiek pozyskał. Dlaczego jest to za fajny mod? Już wam pokazuję, bo generalnie mamy tutaj Android Auto, które funkcjonuje w pełni. E, nie wiem, czy da się to wyszukać? Coś? Da się. Spróbujemy wpisać Marquis. M, A, R, Q, U, I, S. Search. Jest Marquis, proszę bardzo, mój najnowszy film. Uwaga.
Oczywiście jak zwykle niezmiennie Oskar i witam was już w kolejnym filmie na moim kanale, w którym dowiecie się, jak zainstalować H U D a na przykład z Initial D.
O kurde! O, nie gadaj, że ja mogę sobie oglądać filmy w grze. Ja pierdzielę. Dobra, no nie będziemy tego oglądać. Czekajcie, bo to się da ściszyć w ogóle. O, tak, cichutko. Albo całkiem wyciszyć. Dobra, będzie leciał mój odcinek, słuchajcie. Będzie leciał mój odcinek na desce rozdzielczej B M W M pięć F sześćdziesiąt, y, F dziesięć, przepraszam. Dlatego ta modyfikacja jest kozacka. Oczywiście link do tej modyfikacji będziecie mieli w opisie, ale czy jest płatna, czy darmowa, to wam niestety nie powiem, bo nie pamiętam. O, ale zjarałem laczka. O, ale zjarałem laczka. O, chłopie. Postarajmy się chociaż całe okrążenie zrobić bokiem, słuchajcie. To przejedźmy się może na start. No oczywiście tor do pobrania również będziecie mieli w opisie. Z tego co wiem, e, autorem jest Stryku, który u nas bardzo długo przesiadywał. W sumie ostatnio go tego nie widzę na S D P, ale posiada on grupę More e, Sideways bodajże e, i on jest, z tego co wiem, autorem tej mapy. No generalnie od niego to pobrałem sobie, także no w opisie będziecie mieli do tego wszystkiego link. Bierzcie, jedźcie z tego wszyscy. To jest bowiem darmowy tor do wspólnego użytku. Dobra, zaczynamy okrążenie. Słuchajcie, życzę powodzenia. Bo no najłatwiejsza ona w prowadzeniu nie jest. Trzeba uważać. No takich prostych to nie będę robił bokiem, tylko umówmy się, że zakręty. No właśnie, to jest to. Za późno odbiłem kierownicą i ona już sobie polatała. Wsteczna kamera działa pięknie. Tutaj, tymczasem dalej film na YouTubie leci mój.
Lol, no tego to powiem wam szczerze, myślałem, że się nie doczekam, że będę oglądał własne filmy <laughs> w aucie, w którym jeżdżę, w Assetto Corsie. O, i tu ręczny, kurczę, pieczony by się przydał, co? No i ta trójka jest taka niebezpieczna, kurczę. Ta trójka jest niebezpieczna. Jak na dwójeczce latamy, to to bardzo proste jest jeszcze w miarę możliwości mi się obronić, jakoś, wiecie, wyprowadzić to auto. Ale w momencie, kiedy wrzucamy już trójkę, no to już... No już tak nieciekawie. A, to był downshift, okej. Dobra, dwójeczka. Nie ma co. No ale przyznacie, że brzmi to po prostu pięknie. Oczywiście będziecie mieli przebitki z zewnątrz i tym razem dołączę wam dźwięk, bo często nie dołączam dźwięku, daję samą kamerkę, no ale teraz musicie to po prostu usłyszeć. Bo to, jak ona strzela niemiłosiernie, to jest no przepiękne, to jest przepiękne. A tutaj słychać przepustnicę, jak się otwiera, słuchajcie, nie, nie, nie wiem, czy wy to dostrzeżycie. Dostrzeżecie, dostrzeżycie, yy, zorientujecie się, o. Ale no ja to słychać takie psz, psz. No słychać jak na dłoni. Dobra, delikatnie z gazem. Ło. No już kurczę pieczone. Ten zakręt coś mi kurczę nie chce wyjść. Dobra, spalmy laczka. O Jezu, to na trójce może jarać laczka. O, to fajnie wyszło. Fajnie redukcja. Oj, oj, oj. Chciałem tak fajnie dohamować, kurczę, żeby na trójce daje jeszcze radę jak zakopcił. Ale na dwuje, na, na czwórce już nie, niestety. Trójka to jest ostatni taki bieg, który można latać bokiem ze startu. Łohoho, chłopie. No tak, cofnęliśmy się do pitu, to mam oponki świeże. No to teraz to cholerstwo jest przyczepne. Proszę bardzo, teraz oglądamy sobie Shelby Super Snake na Nürburgringu. No, na czwóreczce już nie szło. Oponki rozgrzane. Można fajnie latać bokiem, co?
Ten slalom jest taki śmieszny, bo to tak po trochu te zakręty. Trochę w lewo, trochę w prawo, trochę w lewo. Dobra, to sobie teraz skróciliśmy. Nie chciałem, ale skróciłem. Dobra, się wyjechało nam poza asfalt. Tylne koła mam bardzo, no mam w nich bardzo wysokie ciśnienie ustawione. To mimo wszystko, no jest to auto przyczepne, przyspiesza. Także do driftu w sam raz, tylko tutaj nie mam jakichś mega długich zakrętów, więc nie muszę w sumie przyspieszać. Oj, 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 ja już tak mówię, kurde wyjdzie. Kurde wyjdzie, mówię, no nie wyszło. Proszę bardzo, cyk. Nie wiem w sumie po co tu trójkę wrzuciłem. Oponki świeże, założone, trzeci komplet, upalamy, jazda. Ło, chłopie. Ole nakopcił. Nieposiony, me! Nie no, tu asfalt. Żadne sione, Jezu, jak, jak się rozbuja te B M W, to jest potwór. Trzeba zwalniać na zakrętach, ostrożnie. No nie jest to takie fajne jak Mustang do latania bokiem z naszych właśnie poprzednich odcinków. Co nie zmienia faktu, że no ja mam fan z jazdy tym B M W. Człowiek fajnie się bawi. Prosto. Dawaj, rozpędzamy się. sto sześćdziesiąt już było. Boż. Cyk. Okej, w lewo. O kurde, nawet na trójce człowiek dał radę, tylko już się zakręt skończył. Lubię na trójkę zmieniać, bo on wtedy tak kopci z tyłu za mną. Ło, stary, no. No wykopcił. Kurde, ja ten zakręt muszę jakoś lepiej opanować, bo dupa z tym zakrętu u mnie jest. Jaki ty masz słaby kąt skrętu, Beta. Jesteś fajna. Ale błagam, niech ktoś to zmodyfikuje i da mi tu większy kąt skrętu. Przecież tym samochodem da się takie fajne boczki robić.
No ale ją trzeba strasznie płytko jeździć. Nie można się rzucić tak w głąb na zakręt niestety. No właśnie, no bo w ten sposób nam się to skończy. No jak człowiek lekko zarzuci i będzie muskał gaz, to jest spoko. Przy transition, przy przejściu muszę więcej gazu wcisnąć, żeby zarzuciło ją na drugą stronę, ale później trzeba odjąć. O, widzicie? Już zmieniłem na trójkę, już koła szybciej mieliły, no i już w bok ją yy, zlatywało. Łojeju, gdybym miał tu ręczny, to normalnie bym przeciągnął do końca. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem. Zapraszam was na mojego Instagrama oraz TikToka. Na TikToku pojawiają się wcześniej materiały właśnie z takimi autami i po TikToku można zobaczyć, no czy później taki odcinek się pojawi, czy nie, no bo zbieram opinie z TikToka, bo na TikToku ostatnio w ogóle zrobiłem live'a i miałem na nim blisko dwa tysiące oglądających w jednym momencie, także no na YouTubie nigdy nie miałem takiej oglądalności, na TikToku już się człowiekowi zdarzyło, także jakaś tam popularność już jest, no klawiterem nie jestem, nie, ale Marquis podbija tik- polski TikTok motoryzacyjny. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale wideo na moim kanale. Boże, powiedziałem to jak Jodzi. Jodzi, pozdrawiam ciebie serdecznie. Tak na koniec, a co? Trzymajcie się, cześć.
What?